Mamy nowy tytuł, co jeśli G-Man pokonałby Tytanów w odcinku sześćdziesiątym piątym. Dzisiaj się tego dowiemy. Zapraszam was bardzo serdecznie na wspólny odcinek. Pamiętajcie o pozostawieniu lajka. No i co, lecimy, słuchajcie. E, oczywiście wasze komentarze też będziemy, mm, będę analizował. No i mamy tu ten odcinek. Gdzie idziesz? Cześć. <laughs> Fajne tłumaczenie, widzę, widzę, że tu napisy dodali. No jest walka, nie? Wiecie co, ale to był, e, słuchajcie, to był fejkowy G-Man, więc raczej to graniczyłoby z cudem, gdyby e, w ogóle Tytani zostali pokonani. Ale jeśli by pokonani zostali, to by cała seria się skończyła, chociaż może by im Tytan Kamer-, Tytan T V Man na, na pomoc przyszedł, nie? Lecimy z tym. Nie ma, że boli. O. Cyk go z tego młotka. No już jest uszkodzony, nie? Jezu, jaka mina, lol. No bo tu jeszcze przyjdą, wiecie, te jednostki kamikadze. Ty ten. Ty w ogóle nic nie robi Tytan, temu G-Manowi lasery Tytana. Ten samolot podniósł. O, to trochę za łatwo im idzie, nie? Mu. Okej, no teraz już jest... Ty naukowiec... Aha, bo na... Okej, okej, główka pracuje, słuchajcie. No tak, nie przewidziałem tego, że naukowiec mógłby tu wbić im, im pomóc. Mnie to zastanawia w ogóle, czemu wtedy prawdziwy G-Man się nie pojawił. Być może był jeszcze naprawiany, tak? Jeszcze go ulepszali. I być może dlatego go tutaj nie było. Bo naukowiec by im pomógł, to... No właśnie. Czy to jest Lucky, który go obserwuje to wszystko? O kurde, ty, głowa uszkodzona. Kciuk górę pokazuje. No i po tym, o kurde, słuchajcie, oj, oj, oj. No to to było mega słabe, nie? Kurde, biedny tytan kamera. Kurde, final. I głośnik też. No właśnie, słuchajcie, mówiłem. Mówiłem, to było głowa, głowa, to było do przewidzenia, nie? Że Tytan T V Man się tu pojawi. Tylko że twoje życie kończy się teraz. Natomiast wydaje mi się, że jeszcze tu się pojawi prawdziwy G-Man, nie?
O, ten zbiera energię. Fajnie ktoś zrobił to. Jezu, jaka rakieta, o kurde. Nie mówcie, że ty ta... Na próżno jesteś następny. Myślałem, że jesteś wyższy. Bierz to, bracie, bracie, wracamy do domu. Co? Ten tu roztrzaskany, jak widzicie, fejkowy. No, mówiłem, mówiłem, słuchajcie, mówiłem, że się pojawi prawdziwy G-Man, nie? No właśnie, no właśnie. To było do przewidzenia. Cyk mu! O kurde. A co, ten ucieknie, czy nie? O kurde, kwas ma. Ty, ten jeszcze żyje! O nie! Weźcie mu, pomóżcie! Halo, tytan głośnik, bądź użyteczny chociaż raz. Ty, ale mu... Jaka twarz tego. No nie mówcie, że ich wszystkich rozjadą. Ty, to ten ty tytuł jest taki trochę mylący, bo oni ich tu rozjadą. Okej, jazda z nim, dawaj. W końcu. I tytan kamera. Dwóch go laserami. Jeszcze ten na dokładkę. Ja, co tu się dzieje? Jezus Maria. Ha! Ale jazda. Ja cię gwiżdżę. Tylko dobrze wiemy, że to jest, mm, wiecie, mech. Tam w środku jest, steruje nim naukowiec prawdziwy. Ty, rozwalili ich wszystkich. Lol. Ten go doładuje. Ciekawe, czy dostaną jeszcze ten, wiecie, mod, nowe rzeczy. O, jest tutaj, mówiłem wam, że tam był. Aha, okej. <laughs> Okej, poszło szybko. Szybko poszło. <laughs> Ale go rozwalił. Chłopcy. Chłopcy radarowcy. Ciekawe, gdzie się prze... Ty, boom tu jest jeszcze. O kurde. Ty, ale jak tak by było, to Plunger by przeżył i Dark Speakerman, nie? O, są greeny.
I hope everything is fine.
No nie wiem, ty, a co z Astro teraz?
What? These idiots killed G-Toilet.
<laughs> No właśnie, o Jezu. No to lipa, nie? Bo Astro nadciągają, a tutaj problem będzie.
Without him, they can't stop the Astro invasion. We need to come up with something before it's too late.
No to ty, chłopie, jesteś od myślenia, kolego. Fajny odcineczek, słuchajcie. To jest od e, Dydrail Flauntin. I on robi naprawdę ładne rzeczy. Sprawdźmy w ogóle, co, co innego on ma jeszcze. Bo to są mega fajne rzeczy. What if G-Toilet won in Skibidi Toilet episode siedemdziesiąt trzy? Tego nie oglądaliśmy, ty, musimy to sobie obejrzeć wszystko. Ale fajny odcinek, nie? Wróćmy do waszych komentarzy. No i oczywiście zapraszam was za- bardzo serdecznie do komentarzyków. E, oczywiście lecimy, będziemy sobie odpowiadać. Bajk, bajki Brancher zostanie... Blender jest włącz, już nie istnieje, nigdy nie zobaczy mnie, więc odcinek sto dwa. Dziękuję za Bożena za komentarzyk. Siema. S C P to strona pisarska, a, a nie czasem jakiś ten bada- projekt badawczy czy coś? W odcinku sześćdziesiąt dziewięć part jeden w so, z sorty Michaela Jacksona śpiewają utwór Smooth, Smooth Criminal, a w wersji pewnie nie śpiewają. Aha. Eee, wiecie, w, w shortach można mieć takie różnego rodzaju t- muzykę, bo tam inaczej działają prawa autorskie. Brod, na którym ty kanale nagrałeś film z Monster Hunter Worlds Wilds? Wydaje mi się, że na Brod Gaming, ale mogę się mylić. Brod, jaką rasę najbardziej lubisz? E, Kamer. No chociaż powiem wam szczerze, tak, z każdego postaci mam ulub- z każdej rasy mam ulubioną postać. Z Astro zdecydowanie moimi ulubionymi postaciami, nie z Astro, ino ze Skibidi Toilet, są ten Skibidi Toilet żołnierz z tym cygarem, co widzieliśmy go z dowódcą kamer, i tego. I Rambo z Skibidi Toilet, natomiast z kamer no to Plunger, nie? Brod, zagraj w Cats Goes Fishing. Jakbym grał, to na pewno na Brod Gaming albo Brod Plus, natomiast Cats Goes Fishing raczej nie ogram, bo ta gra jest bardzo stara. Fajny film, dziękuję. Szymon, na, na twoim filmiku jest Gmail z kobietą z Skibidi. Co? Bloczka, od ciebie drzwi so- się zamknęły.
Bloczka od ciebie. Co? Nie rozumiem. Piszcie normalnie. Zrób reakcję na Skibidi Attack. Jak będzie reakcja, to pewnie na Brod reaguje dwa. Tak mi się wydaje. Kocham te twoje reakcje. Myślę, że to bardzo się cieszę. Myślę, że Tytan Kamera się pojawi. Ja też tak mam nadzieję taką, ale słuchajcie, bardzo mnie martwi to, że mija już dwunasty dzień czy jedenasty i nie ma żadnych przecieków. <clears throat> A bym powiedział, że odcinki będą szybciej teraz. Brod, przeczytałeś moją teorię w innych odcinkach? Nie, nie natrafiłem na nią. Cześć Brod, na początku odcinka trzydzieści trzy y, było słychać dźwięk Astro Mothership. No, pytanie, czy to było po prostu jakoś tak niezamierzone, czy zamierzone? Pozdrawiam serdecznie. Tutaj, a flash, flashpoint, co flashpoint? Nie, nie, piszcie jakieś zdanie całe, bo tak jedno, trzy słowa i ja nie wiem, o co chodzi. Brod, moim zdaniem to skład G-Mana zakłócił sygnał, a, sygnał Astro, bo skoro łatwo pokonali jednego Astro, to z pomocą Tytan Kamera mogliby... Tylko Tytan Kamera był bardzo uszkodzony i ścigały go te największe jednostki, więc wydaje się, myślę, że jak już miałby ktoś zakłócać, to mm, sekretny agent, bo on już zakłócał sygnał na przykład kamer. Było to transmission error, nie? Brod, nagraj Skibidi Trashcan. No jest trochę tych serii, tylko prawdopodobnie te serie takie mniejsze będą nagrywane na Brod Reaguje dwa. Jako takie full odcinki. Pojedyncze będziemy sobie oglądać jakoś, natomiast całą serię to tam. Pod koniec w odcinku siedemdziesiąt cztery słychać dzwon. No tam cały czas dzwoniło, dzwonił jakby dzwon z kościoła.